Witam Państwa. Od kilkunastu dni stajemy przed wielką próbą na dobre i na złe. Musimy być tego świadomi. Zagrożenie przybiera takie rozmiary, że się od niego nie ucieknie, nie schowa się głowy w piasek, nie ucieknie się w niewiedzę. Ono jest konkretne i wymierne. Jest to czas ukazania naszego człowieczeństwa, bo jesteśmy przecież ludźmi. Warto wobec tego przypomnieć fragment, który daje wiele do myślenia. Posłuchajmy. Człowiek doskonale rozwinięty jest najprzedniejszym ze stworzeń, ale też potrafi być najgorszym ze wszystkich. Kiedy? Gdy się wyłamie z prawa, nomu i sprawiedliwości, dikes. Najgorsza bowiem jest nieprawość uzbrojona, a człowiek rodzi się wyposażony w broń, jaką są jego zdolności umysłowe, fronezej i moralne, arete. One zaś jak żadne inne mogą być niewłaściwie nadużywane. Tak, człowiek może być najprzedniejszym ze stworzeń, ale człowiek bez poczucia moralnego jest najniegodziwszym i najdzikszym stworzeniem, najpodlejszym. Tekst ten pochodzi od Arystotelesa i został napisany w drugiej połowie IV wieku przed Chrystusem w dziele zatytułowanym Polityka. My dziś żyjemy właśnie w takich czasach, o jakich pisze Arystoteles, tyle że na większą skalę. Bo to, co Arystoteles pisze o ludzkim rozumie, można odnieść do techniki i technologii jako pochodnych od rozumu. Technika jest myśleniem stosowanym, a technologia jest myśleniem projektowanym. Ich skala oddziaływania jest niepomiernie większa od myślenia pojedynczego rozumu i jednego rzemieślnika, a nawet niech ich będzie 100. Dlatego, gdy w czasach nowożytnych pojawiła się technika, wiązano z nią niewyobrażalne nadzieje, wręcz przywrócenie raju na ziemi. Stało się inaczej. Raj nie wrócił, a technika pokazała obok cudów techniki swe potworne oblicze. Okazało się, że niesie potworne zagrożenia. Kiedy? Gdy bierze rozbrat z zasadami moralnymi, z etyką. O tym mówił Arystoteles i przed tym przestrzegał. Dlatego samym postępem naukowo-technicznym nie można do końca tak się cieszyć, bo zwiększa się również pole dla zła.
Co jednak najgorsze to to, że o ile niektóre wytwory techniki mogą być użyte w przeciwstawnych celach, dobrym i złym, to są i takie, które mogą być użyte tylko do zła. Nożem można kroić chleb, ale można i kogoś nawet śmiertelnie zranić. A broń biologiczna? Broń, która jak choćby wirus sieje globalne spustoszenie i wymyka się całkowicie spod kontroli? Co o takiej broni mówić? Ci, którzy za tym stoją, czyż do nich, a właściwie do całych państw, nie odnosi się to stwierdzenie Arystotelesa, że to najdziksze i najpodlejsze stworzenia. Takiej broni nic nie usprawiedliwia. Jest wiele niewiadomych, ale są to doświadczenia ekstremalne, w których przede wszystkim trzeba zachować spokój, dyscyplinę i solidarność. Spokój, bo panika, strach zaciemnia umysł. Dyscyplinę, bo chaos blokuje skuteczność działania zbiorowego. Solidarność, bo musimy sobie nawzajem, tak po ludzku, pomagać. Ale musimy przede wszystkim zachować wiarę w Bożą opiekę i miłosierdzie, które są ponad naszymi wysiłkami, przewidywaniami i możliwościami. Musimy wierzyć. Szczęść Boże.